Dzień dobry, dzisiaj gościem jest Adam Bubik, zgadza się?
Dzień dobry, witam Was wszystkich.
Tak, Adamie, no my się widzieliśmy bardzo dawno temu i ja jestem ciekaw, co u ciebie teraz słychać, bo no nie ukrywam, nie słychać cię na koncertach, ani nie widzę cię na jakiejś płycie z jakąś piosenką i nie słyszę. Co się dzieje?
Troszkę się tak teraz ukryłem, odsunąłem, że tak powiem, na bok koncerty, występy, wywiady.
Aha.
No teraz jest jakby taka sytuacja wyjątkowa, także dzięki, Jacek, też ze względu na ciebie się w zasadzie zgodziłem.
Mhm. O, to bardzo dziękuję. To ja się cieszę. To ja tobie dziękuję.
<laughs>
Mhm. Dziękuję ci.
No, także cieszyłem się w ogóle na to spotkanie, także fajnie, bo się już tam znamy, nie, parę lat.
Mhm. Tak.
No i generalnie teraz wstrzymałem koncerty, poświęcam się całkowicie takiej pracy, nawet nie studyjnej, bo studio jako takie też zamknąłem.
Mhm. Mhm.
Nie udzielam już lekcji prywatnych, więc wszystko, co do tej pory robiłem, to tego nie robię. Jestem teraz producentem muzycznym na pełen etat i trochę takim coachem, dałoby się powiedzieć.
Mhm.
Mamy ekipę gdzieś około 10 osób, 10 ludzi. To wszystko są producenci, filmowcy, ludzie od grafiki i tak dalej, i tak dalej.
Aha.
No cała taka po prostu ekipa artystyczna. I robimy takie miesięczne programy, w trakcie której osoba, która jest tam gdzieś amatorem, śpiewakiem albo jakimś półamatorem, my z nią cały miesiąc pracujemy i po miesiącu wychodzi jako profesjonalny śpiewający artysta z własną piosenką, gdzieś tam w internecie, z własnym teledyskiem, z własnymi super zdjęciami, albo nawet z własnym wystąpieniem.
Mhm.
Z takim zupełnie, taka bym powiedział, taka złota gdzieś tam teraz myśl tego roku to jest wyjazd na Sycylię w październiku, gdzie cały tydzień będziemy w bardzo małej grupie, tylko 4 osoby i team, i ekipa.
Mhm. Mhm.
Będziemy w zasadzie pisać tam piosenki na Sycylii, kręcić klipy, będziemy podróżować, kąpać się w morzu, kosztować świetne jedzenie i tak dalej. No i to jest, powiedzmy, teraz taki jakby highlight roku 2025, do czego teraz zmierzamy.
Mhm. O proszę, no to jestem zaskoczony, bo jest to taka zupełnie nowa rzecz, ale tak mi się wydaje, że wszystkie ścieżki wcześniej prowadziły cię do tego momentu, do którego właśnie, w którym jesteś teraz, nie? Że te wszystkie nauki, jakie zdobyłeś, teraz możesz przekazać innym.
Właśnie to w tym jest fajne, bo tak, no znaczy nie powiem, że przedtem nie czułem się spełniony, bo czułem, ale jakby teraz to nabrało jeszcze takich jakby większych, szerszych obrotów, jakby czuję, że to całe gdzieś tam poszło jakby jeszcze level wyżej.
Mhm.
No i to jest właśnie bardzo fajne, że właśnie wszystkie te jakieś doświadczenia, nawet może takie, nie wiem, chęci, moje jakieś własne gdzieś tam ambicje, że tak powiem, to dopiero jakby zaczynają realizować się teraz.
Mhm. Aha.
I to jest jakby z jednej strony fajne, z drugiej trudne, ponieważ jakby tutaj już nie chodzi teraz jakby o mnie, ale jakby ja robię to dla drugich ludzi, nie?
O ciebie. Tak. Aha. Mhm.
Więc to jest takie często nawet rzeczy, które ja chciałem jakby doświadczyć albo wsparcie, którego chciałem otrzymać, na przykład w swoich początkach, a nie otrzymałem w jakichś kwestiach, to teraz właśnie takie wsparcie daję swoim klientom i w zasadzie oni to dostrzegają.
Mhm.
Nawet niedawno powiedziała jedna klientka, kiedy mówi, wiesz co, Adam, ten wasz program jest tak poukładany, że jakby go robił ktoś, kto jakby przechodził od tego zera do tam jakiegoś etapu i ja nawet nie wiedziałam, czego będę potrzebować w tym procesie, a zawsze jakby w konkretnym tam dniu, czasie akurat przyszliście właśnie z tą pomocą, której potrzebowałem, nie?
Mhm.
Więc to jest naprawdę takie no na tyle poukładane, bo ja sam nie śpiewam, piszę piosenki, gdzieś tam występowałem, więc wiem jakby co ten człowiek, który jest na zerze i spełnia sobie jakiś tam powiedzmy sen dziecięcy, który teraz dopiero w wieku 40, 50 czy 60 lat może sobie wreszcie spełnić, bo już tam ma dorosłe dzieci, ma działającą firmę, biznes, już nie trzeba ogarniać takich tych ciągle bieżących spraw, nie siedzi w takim tym kołowrotku.
Mhm. Mhm. O. Mhm. Mhm.
No i bardziej jakby teraz szuka tych jeszcze dziedzin, jakichś tam planów, snów, które może sobie spełnić, bo jeszcze co? Jeszcze cały czas jest jakby młody, witalny, ma jeszcze energię.
Mhm.
No powiedzmy sobie szczerze, gdzieś tam za 2, 3, 5 lat już tak nie musi być, nie? Bo to też widzę tam po swoich tam własnych tam rodzinie, nie?
Tak, no.
Czy jakichś tam starszych wujkach.
Mhm.
Także to jest taki idealny czas, żeby coś właśnie zrobić, więc to jest takie właśnie bardzo przeżyciowe, bardzo takie doświadczalne, otwiera to gdzieś jakieś nowe w ogóle horyzonty.
Mhm.
I to jest właśnie fajne, że ja wszystko, co robiłem, to teraz mogę wykorzystywać, tyle że wymaga to dużej takiej, bym powiedział, pokory i z tym <laughs> jakby miałem na początku bardzo duży problem, że właśnie nie robię to jakby dla siebie, tylko właśnie dla innych, nie? Także, ale mi się to znów zwraca tam gdzieś tam w innych, nie, kwestiach i mam z tego naprawdę taką ogromną satysfakcję, że teraz jakby widzę wzrastać, naprawdę, bo to jest coś niesamowitego.
Mhm.
To jest przeżycie też dla mnie, dla chłopaków jakby z teamu i to jest coś niesamowitego. Tylko ja mam ten kontakt jakby osobisty, więc widzę to na własne oczy, nie? I jakby obserwuję każdy ten krok, te zmiany, czy już w ogóle w takim jakby życiu artystycznym, czy w ogóle w życiu często osobistym, tych klientów, bo to jest takie bardzo, są naczynia połączone, nie?
Mhm.
I kiedy zmieniamy jedną rzecz, no zmieniają się też rzeczy tam dalsze, nie? I to wtedy klienci wychodzą na raz taka jakaś większa odwaga, chęć do życia, często nawet piszą, zmieniliście mi życie, nie? I to jest jakby bardzo odważne stwierdzenie.
O. Mhm.
Ja bym nie powiedział, że aż tak, ale oni tak często to odbierają, nie? Że jakby dzięki tamtemu doświadczeniu, które tutaj mieli z nami, no to im się też gdzieś tam pozmieniały jakby inne kwestie w życiu i to jest właśnie super. I to jest naprawdę, kiedy ja sobie mówię, wow, nie? To jest jakby coś o wiele większego niż teraz, jak na przykład ja miałbym wyjść na scenę i wiesz, wszyscy by klaskali, że Adam, super zagrałeś. To jest jakby o wiele mocniejsze dla mnie jakieś uczucie, aczkolwiek nie zawsze jest łatwe, nie? Przyznaję, że nie było łatwo, a szczególnie te początki, nie? <laughs> Kiedy właśnie siebie gdzieś tam odsunąłem na bok, nie?
Tak, właśnie cię chciałem o to zapytać, ale też odpowiedziałeś na to właśnie, jak ego artysty i takie poczucie jednak, że to ty jesteś na scenie, że to tak naprawdę dla ciebie, to teraz ty to wszystko przekazujesz, tutaj ty się usuwasz w cień, a gdzieś no, na tym podium jest ta osoba, którą szkolisz, której pomagasz, którą w jakiś sposób rozwijasz, nie? Więc to jest ciekawe dla ciebie też jako artysty, jako człowieka, takie doświadczenie, że musisz zejść na dalszy plan i nawet widzisz, że to przynosi ci zdecydowanie więcej i daje ci dużo takiej satysfakcji, nie? Niż po prostu to, co robiłeś wcześniej. No to ciekawe.
Tak, to jest właśnie takie ciekawe i ja myślę, że tak jak już zresztą wspomniałem, nie?
Mhm.
Że wszystko, co robiłem do tej pory, to tak myślę, że mnie to przygotowywało, tak teraz to oceniam, nie?
Mhm.
Może za 10 lat <laughs> pogadamy, może powiem coś innego, ale teraz gdzieś tam lipiec, rok 2025, kiedy patrzę wstecz, to właśnie tak to oceniam, nie?
Mhm.
Że te wszystkie tam, no kilkanaście tam lat, nie? Tworzenia, grania, zajmowania się muzyką, naprawdę od kompletnego zera, nie?
Tak, tak. Mhm.
Tam w jakimś zaśmierdziałym garażu, żeśmy zaczynali jeszcze tam koniec podstawówki, nie?
Mhm.
No to w zasadzie wtedy się to wszystko rozpoczęło, no i to już pewnieśmy w innych rozmowach o tym gadali, no ale jakby teraz widzę ten efekt i jest to naprawdę coś bardzo ciekawego, fajnego, nawet bym nigdy nie pomyślał, że właśnie odnajdę się w takim, a nie innym miejscu.
Tak. Mhm. I tak jak słyszałem, rozumiem, że wiek tutaj nie ma większego znaczenia. Jeżeli ktoś ma ochotę wziąć udział w takim doświadczeniu, to może się tam do ciebie zgłosić i jakoś pokierujesz taką osobą i taką ścieżką przestrzeni.
Tak, tak.
Mhm.
Wiesz co, najczęściej są to osoby 40, 50, nawet gdzieś tam z groszem 60 plus, ale najwięcej gdzieś tak koło tam 50 bym powiedział.
Mhm.
Czasami są też gdzieś tam osoby młode właśnie, typu wiesz, 20 plus, które właśnie teraz potrzebują jakby się nastartować, nie, do tego artystycznego życia i no i to naprawdę wtedy jest całe gdzieś tam jeszcze muzyczne życie przed nimi, nie?
Mhm.
A u tych osób gdzieś tam 50 plus, no to już wiadomo, nie chodzi o to, żeby robić tam kariery i zyskiwać jakieś tam muzyczne odznaczenia, ale żeby spełnić sobie ten całożyciowy jakiś sen dziecięcy, na który nigdy nie miałem czasu, nie? Bo zawsze było coś ważniejszego, tu dzieci, rodzina, firma, telefony, jakieś spotkania. I właśnie, że to jest czas, kiedy wreszcie można coś zrobić dla siebie, zrealizować ten sen, kiedy jeszcze się ma siłę i tą właśnie witalność, bo to też właśnie jest bardzo ważne i to często obserwuję, że ci ludzie mają świadomość, że typu za jakiś czas już nie muszą być w takiej formie, nie? Bo może się pojawić tam jakaś, nie wiem, choroba, indyspozycja i tak dalej, a teraz jeszcze potrafią, wszystko jest pozałatwiane, nie, że tak powiem, po tej praktycznej czy finansowej stronie, no i teraz mogą wreszcie jakby zrobić coś dla siebie i to daje im frajdę. To jest naprawdę, robimy w taki sposób, że to jest bardzo takie duże w ogóle przeżycie, nie, dla nich. Dużo takich też jakichś niespodziewanych, takich fajnych, nie wiem, niespodzianek tam się pojawia i tak dalej.
Tak, poznajemy też siebie jeszcze, nie?
I to
Mimo tych 40 lat bycia ze sobą, to jeszcze coś nam się tak do odkrycia pozostaje.
tak, tak.
No dobrze, brzmi to bardzo ciekawie.
Dokładnie.
To ja ci zadam na koniec takie pytanie, ono może być trochę trudne dla ciebie, ale jako taka osoba, która pokazuje, że i taka warstwa artystyczna jest ważna, ale ten dobrostan, ten rozwój i to pomaganie w odkrywaniu samego siebie jest też, to są takie sprawy istotne. Czy ty masz na zakończenie taką jakąś radę, przesłanie, taką jakąś wskazówkę dla nas wszystkich słuchających, bo wiadomo, że żeby wziąć udział w twoim kursie, no to się tam zgłoszą do ciebie ludzie chętni, natomiast czy ty mógłbyś już na tym etapie tak powiedzieć nam, uszknąć trochę jakiejś takiej wskazówki, złotej rady, coś, co ważnego jest dla ciebie, co też pozwala tobie jakoś odkrywać siebie i też uczestniczyć w takim lepszym przeżyciu, takim byciu w radości, w uważności tego świata. Ale się nagadałem, teraz ty coś będziesz powiedzieć mądrego.
Super, lubię się właśnie słuchać, wiesz. To jest taka złota myśl i to jest to, co jakby ja staram się żyć już parę lat i to naprawdę jakby nie zawsze prosto przychodzi, nie? Bo to tak trzeba torować samemu, ale mi daje bardzo dużą frajdę i to też przenoszę do współpracy, bo to jest takie jakby motto tej współpracy, że jakby spełniaj sny, nie?
Tak.
Właśnie nie bój się tego, spełniaj te sny i to właśnie da ci jakby frajdę, nową taką, wiesz, energię życia. Oczywiście jakby też z uwagi gdzieś tam na inne osoby, nie? Jakby nie uznaję czegoś takiego, że wiesz, idziemy za snem i wiesz, zostawiamy koło siebie trupy, w ogóle nie, ale właśnie w tej sytuacji, w której jakby jesteś, na tyle, ile potrafisz, nie?
Tak. Nikt się nie liczy.
No to zrób, nie? Kiedy masz pomysł, zrób to, nie czekaj, nie odwlekaj, jakby spełnij tą wizję, ten sen, to pragnienie, pójdź za tym, no bo ja myślę, że to się w nas też nie pojawia gdzieś z byle powodu, nie? To często są jakieś rzeczy, które tam czujemy, może nawet często gdzieś dłużej, nie?
Tak.
One się tak nasilają i to naprawdę jakby ja to bardzo dostrzegam właśnie w tych ludziach i to było nawet takie badanie, że jakby czego najbardziej żałują ludzie na łożu śmierci, nie? To teraz tak drastycznie zabrzmi, ale właśnie nie żałują tego, co zrobili źle, albo że kogoś tam, nie wiem, typu skrzywdzili ten, ale żałują tego, co nie zdążyli albo nie zrobili w życiu.
Mhm. Mhm.
Na przykład typu 30 lat temu chciałem zostać strażakiem, ale nie zostałem, bo coś tam, nie?
Mhm. Mhm.
Albo chciałem sobie, nie wiem, tam pójść dom z ogródkiem, a poszedłem gdzieś tam, nie wiem, do korporacji i mieszkam w Warszawie, nie?
Mhm.
I to są jakby rzeczy, które potem naprawdę na łożu śmierci jakby bardzo jakby nurtują i jakby <laughs> w cudzysłowie aż tak palą, nie? W środku, więc jakby to jest takie motto, ja nie chciałbym na końcu życia powiedzieć sobie, kurczę, żałuję, że w roku 2025 w lipcu nie zrobiłem tego i tego.
Mhm. Czegoś nie zrobiłeś, prawda? Tak, a chciałeś.
Dokładnie, nie?
Mhm.
A chciałem, nie?
Mhm.
Bo jakby zdaję sobie sprawę, że te pragnienia, które tam są, te myśli, no to nie są gdzieś z byle powodu, one są po coś, nie?
Tak.
Więc kiedy otrzymujemy jakiś tam myśl, no to po to, żeby ją zrobić, wykonać, nie?
Mhm.
A to, że się gdzieś tam po drodze nie uda zupełnie w 100%, no to wiadomo, nie? Jesteśmy ludzie, jakby wiadomo, nie? Nie zawsze wychodzi idealnie.
Tak, tak. I różne czynniki wpływają na to, co się dzieje, tak.
Dokładnie.
Mhm.
Dokładnie. Ale chciałem sobie powiedzieć, okej, nie udało się, spróbowałem, nie?
Próbowałem. Mhm.
I zawsze jakaś część tych rzeczy się uda, nie?
Tak, ale spróbowałem. Mhm.
Niektóre nawet więcej i w zasadzie w taki sam sposób robimy to z klientami, że w zasadzie my utorowaliśmy im tą drogę. Jedyne co, oni tylko jakby muszą jakby wejść na tą naszą łódź i my miesiąc, czy tam na Sycylii tydzień, nie? Po prostu przepływamy razem i to jest jakby już zbadane, bezpieczne, wiemy, gdzie chcemy dopłynąć, więc jakby nie trzeba się samemu, nie? Z tą maczetą przez tą dżunglę iść, bo ja tak często mam, nie?
Mhm. No tak. Mhm.
Tak <laughs> jakbym, wiesz, się przedzierał, nie?
Mhm.
Ale tam już jest utorowana droga.
A teraz możesz jak gdyby już właśnie tą wytyczoną ścieżką, tak, pomóc komuś przejść.
Dokładnie.
Mhm.
Tak, tak, tak.
No to Adam Bubik w zgodzie z sobą i z innymi i reprezentujący teraz taki nurt właśnie przejścia i pomocy innym, nie tylko muzycznej pomocy. No bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę, bo ona myślę, że też nie dość, że jest właśnie wakacyjna, to też pomagająca czasami i uzmysławiająca nam, że pewne rzeczy dzieją się po coś i nie żałujmy tego, znaczy <laughs> żebyśmy nie żałowali tego, czego nam się nie udało zrobić, tylko żebyśmy nie żałowali tego, czego nam się nie udało spróbować. Znaczy próbujmy, żebyśmy nie żałowali. O, może tak. Dobrze.
Super. Teraz się zaplątałem, ale wierzę, że widzowie zrozumieli.
Tak, ja też się zaplątałem, ale taka rozmowa czasami jest, to rozplątujmy. Adam Bubik, dziękuję za rozmowę i do zobaczenia, i do usłyszenia.
Do zobaczenia. Dziękuję, Jacku, pozdrawiam wszystkich. Pa.
Pa, pa.